Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku. Dzisiaj, kochani, będzie fantastyczny film i mega się na niego cieszę, ponieważ mam tutaj już dość podrośniętą samicę Eresus walckenaeri. To są pająki właściwe, które dziko zamieszkują tereny Włoch, Bułgarii i Grecji. Moja samica posiada mniej więcej dwa do dwa i pół centymetra długości ciała, natomiast dorosłe mogą osiągnąć aż cztery centymetry długości ciała i uważam, że jeśli ta samica podrośnie i osiągnie te cztery centymetry ciała, to my totalnie oszalejemy. Już teraz robi piorunujące wrażenie, o czym przekonacie się już za parę minut. Słuchajcie, te osoby, które śledzą mój Instagram, to wiedzą, jak ten pająk wygląda i na wstępie, nie zdradzając za dużo, ja go nazywam pająkiem czołgiem. Obstawiam, że właśnie tak brzmi tytuł tego filmu, ale po wrzutach z Instagrama jeszcze pojawiły się synonimy takie jak na przykład pająk robot. Dlaczego? Sami zobaczycie za chwilę. Będziemy organizowali taki oto braplaścik. Niski, ponieważ te pająki w naturze zamieszkują przestrzenie, puste przestrzenie pod kamieniami. One nawet nie kopią ani w ziemi, ani też się nie wciskają mocno pod kamienie, żeby mieć styk gniazda z ziemią. One najczęściej preferują takie, powiedzmy, kamienie, które mają jakieś przerwy pod spodem i ona w tej przerwie sobie robi swoje fajne imperium pajęczynowe. Na specjalu z Włoch zobaczycie, jak to gniazdo w naturze wygląda. A swoją drogą specjal z Włoch chcę wypuścić jeszcze we wrześniu, także myślę, że na dniach ten specjal wypuszczę. Tak, a na Indonezję muszę więcej czasu, bo tam naprawdę jest bardzo, bardzo dużo materiału. I jeszcze, kochani, zbliżając się do końca wstępu, chcę Was zaprosić na giełdę terrarystyczną, która odbędzie się w Krakowie szóstego października i e, zapraszam Was tam z tego względu, że sam będę jako wystawca, nie będę w żadnym wypadku stał i podpisywał zdjęć czy autografów, po prostu będę miał swój zwykły stolik, na którym na sprzedaż będą e, dużo mrówek z rodzaju mesor, jakieś mrówki Camponotus, jakieś tam probówki, żarcie dla mesorów i jeszcze pająki, które stwierdzę, że nie chcę ich mieć, zostaną również na tej giełdzie wystawione. I jeszcze ostatnia bardzo ważna <laughs> informacja na tym wstępie jest taka, że e, miło ze strony organizatora tej giełdy, Pawła, ponieważ zdecydował się, że przygotuje specjalnie dla Was sto kubków. Kubek, na którym z jednej strony będzie logo krakowskich targów, a z drugiej strony będzie moje logo i te sto kubków zostanie po prostu rozdane przy wejściu tej pierwszej setce, która na giełdę wejdzie. E, oczywiście one są totalnie gratis, także no w sumie miło ze strony organizatora, że coś takiego dla Was wymyślił. A, a jeszcze przy okazji każdy kubek będzie numerowany. Także to tyle. Link do wydarzenia na giełdzie macie standardowo pod spodem. Ja nic więcej nie dodaję. Zabieramy się do roboty. Do realizacji dzisiejszego odcinka będziemy potrzebowali torf, nie rozpowiadam się na ten temat. Jungle Earth zmieszany z Forest Floorem również każdy wie, o co chodzi. Tutaj taką główną rolę kryjówki będzie pełnił ten, ten oto kamień. Wydaje mi się, że to jest jakaś, nie wiem, wapienna pozostałość z rafy koralowej dawnej. Tak to mniej więcej wygląda, tym bardziej, że jak zwrócimy uwagę, Raz, raz, raz. To widać takie tuneliki. To widać takie tuneliki w tym wszystkim, więc wydaje mi się, że to kiedyś było dawno temu pod wodą. E, może ktoś wie, to mnie poprawi. Dalej mamy, nie jest kermazyt, ale wygląda bardzo fajnie. Po prostu genialne elementy, które e, spowodują, że wydźwięk naszego pojemnika będzie mocno e, stepowy. Dalej mamy ususzony mech hiszpański Tillandsia. Dam dosłownie kapkę na koniec jako detaling. Piach, żeby go wymieszać z torfem, no i pojemnik. No i pająk. Najpierw wrzucamy torf. Tutaj jego gruba warstwa nie jest tak istotna, ponieważ pająk preferuje suchy klimat, więc jakby gruba warstwa torfu potrzebna do utrzymania wysokiej wilgotności tutaj nas nie obowiązuje. Teraz wrzucam główny element kryjówki. Jak widzicie, on tutaj też ma naprawdę bardzo fajne wyżłobienie, a z tego co widziałem w naturze, to właśnie eresusy takowe kamienie bardzo sobie cenią, więc położę go, no właśnie, w jaki sposób by go położyć? Myślę, że tak będzie to wyglądać najrozsądniej. No i ja obstawiam, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Eresus swoje główne wejście do kryjówki będzie miał z tej strony. Następnie użyjmy trochę tych kamieni, bo one naprawdę mi się bardzo podobają. Jakby ktoś pytał, gdzie ja takie cuda znajduję, no to jestem trochę rozpieszczany i dostaję je od widzów, za co jestem bardzo wdzięczny. Jeśli chodzi o jad Eresusa, to należy on do bardzo słabych, nie ma się co przejmować. Więc czy jest to pająk polecany początkującym? Mm, raczej tak. Wiadomo, jeśli on siedzi sobie na pajęczynie i zaczniemy go szturchać, no to chelicery pokaże, ale tak ogólnie, jeśli idzie mi tu po biurku czy coś, raczej jest totalny luzik i on nie planuje nas ukąsić. Teraz sypiemy tutaj mieszankę Forest Flooru, żeby trochę zamaskować te rażące w oczy luki torfowe i już to wygląda naprawdę zupełnie inaczej. Nie wiem jak z tym piaskiem kwarcowym, zróbmy na test tutaj gdzieś. Jest ok, zatem posypię go jeszcze trochę. No, powiem Wam, że pojemnik naprawdę mi się podoba. Na sam koniec wplotę tutaj po prostu no, dosłownie symboliczną ilość tego mchu hiszpańskiego. Celowo mu nie upycham dużo elementów wystroju, ponieważ chcę, żeby przy kolejnych aktualizacjach pokazać, jak właśnie ta jego pajęczyna będzie wyglądać. I jeszcze możemy dorzucić, takie widzę tu jakieś kawałeczki drewna. O, to się spisze, to jest fajne, mogę to wcisnąć tutaj z tyłu za kamień. No i oficjalnie skończyłem pojemnik dla naszej samiczki Eresusa. Wyszedł spoko, ja to zatwierdzam jak najbardziej. W takim razie, jeśli formalności mamy za sobą, spójrzmy na tego pięknego pająka, który siedzi na wieczku. Gotowi? trzy, dwa, jeden. O, tak. Już wiecie, dlaczego mówiłem, że to pająk czołg? O nie, bardzo nie chcę, żeby mi wszedł na ręce.
Bo się boję trochę, nie? Pierwszy raz. Ło, dobra, mam go. Mam go na rękach. Dość mocno mi serce bije, ponieważ nigdy nie odważyłem się wziąć Eresusa na ręce, ale z drugiej strony w internecie było naprawdę bardzo dużo zdjęć, gdzie ludzie mieli nawet nie jednego Eresusa na ręce, lecz parę, więc wydaje mi się, że raczej krzywdy on nie powinien wyrządzić. E, tym bardziej, że nawet jeśli już zdarzy się, że ten pająk mnie ukąsi, to tak jak zaznaczyłem wcześniej, on siłą jadu dysponuje dość niską. No rzeczywiście Eresus zachowuje się w sposób dość przewidywalny. Idzie powolutku i jednostajnie. Dobra, kochani, zdejmuję go z rąk na biureczko. I zróbmy mu makro, na jakie zasługuje. Po angielsku Eresusy nazywane są velvet spiders, ponieważ jak już zdążyliśmy zauważyć, ich ciało na pozór wydaje się takie bardzo aksamitnie gładkie. Możemy spróbować tą samiczkę teraz trochę zezłościć, ale pamiętajcie, na potrzeby odcinka. Ogólnie tak nie robię. No, ona bardziej by wolała sobie gdzieś uciec do jakiejś nory. Jeśli chodzi o warunki, jakie powinniśmy zapewnić takiemu Eresusowi, to naprawdę dość przyjemnie sytuacja wygląda, ponieważ w ciągu dnia najlepiej między dwadzieścia cztery a dwadzieścia osiem stopni, natomiast w nocy należy mu zapewnić spadek temperatury mniej więcej, żeby miał około dwudziestu stopni, no bo jednak we Włoszech czy Grecji w nocy takie temperatury jak najbardziej występują. Tak jak już wspomniałem, dorosła samica osiągnie cztery centymetry długości ciała, ta tutaj ma około dwa i pół. Samce są dużo mniejsze i całkowicie inaczej ubarwione, w sensie mają czerwone odwłoki i naprawdę świetnie wyglądają. Niestety na żywo nie miałem okazji takiego zobaczyć i dorastają do maksymalnie półtora centymetra długości ciała. Powiem Wam, że jestem w szoku na wzrok Eresusa, ponieważ myślałem, że są praktycznie ślepe, a tu się okazuje, że jeśli ja tam macham palcem gdzieś w jej okolicy, to ona ten palec potrafi wyśledzić. Także duży props dla Eresusa, bo jak widzimy, jego oczy na wybitnie dobre nie wyglądają. Nie uciekaj. Dobra, kochani, Eresus mi się trochę rozbiegał, więc ja go jeszcze tylko położę tutaj, o, żeby Wam pokazać, jak on super synchronicznie idzie. No zobaczcie. A tak w ogóle, kochani, to Eresus jest jedynym pająkiem, który wchodzi do pojemnika. Naprawdę. Zobaczcie, idzie sobie Eresus, idzie, ja mu podkładam pojemnik i on normalnie mi do tego pojemnika wchodzi. Ostatni look na to piękne stworzenie, ale ja wam powiem, że nie wyobrażam sobie sytuacji, w której ona ma cztery centymetry długości ciała, naprawdę. Eresus, który ma cztery centymetry, a ten ma dwa, czy tam dwa i pół. No i dobra, wrzućmy go tu.
Nasza samiczka ma nowy dom. Uwierzcie mi, będzie miała w nim dobrze. A może jeszcze na sam koniec, jak już jesteśmy w temacie Eresusów, to pokażę Wam mojego Eresusa z Maroko, w sensie tego, który pochodzi z Maroko, który tam występuje. No to dobra. Widzę, że samiczka to tak niechętnie do nowego pojemnika. Idź mała, bo tam ci będzie serio dobrze. Wyobraźcie sobie, że jak ona się tam, nie wiem, trochę wystraszy, jak ją przepchnę i się przewróci na karapaks, to nie potrafi się obrócić. Naprawdę, no to przesłodkie pająki. I jeszcze Wam pokażę Eresusa z Maroko. Tylko niestety raczej nam się jej nie uda nagrać, ponieważ jest dość płochliwa i wisi głównie do góry nogami. O, ona jest tam. Słabo to widać, nie? No, ale mniej więcej takie gniazda one sobie robią, chociaż widziałem, że ostatnio mi podniszczyła tą pajęczynę przez y, okres mojej nieobecności, a swoje główne wejście do nory ma tam. Natomiast rzeczywiście ta pajęczyna wygląda dużo mniej okazale niż jeszcze dwa tygodnie temu. Z Eresusami jest tak, że one wdzięcznie wyglądają, ale tylko do momentu, jak nie dotkniemy pojemnika. W momencie, kiedy chcemy dotknąć pojemnika, żeby na przykład w moim przypadku dać go na biurko i nagrać pająka, no to on momentalnie się robi płochliwy, no i, no i się chowa. Chociaż teraz powiem Wam, jest wyjątkowo dobrze i może mi się jeszcze uda przepiąć na obiektyw makro. Dobra, robię to szybko. No fantastycznie, w jednym odcinku widzimy jeszcze drugą samicę Eresusa. Ona, powiem Wam, jest dużo mniejsza. Posiada mniej więcej półtora centymetra długości ciała, ale co gorsza, ja nie wiem, jaki to jest gatunek. W sensie ktoś mi kiedyś pisał i zapomniałem, jaki to jest eresus i ostatecznie nie pamiętam. Może ktoś miły w komentarzu mi napisze, który to jest eresus. Jak widzimy, anatomicznie to samo, no nie? Z tym, że zdecydowanie ubarwieniem się różni, ale bardzo mi się podoba ta jej taka szaro-biała kolorystyka. Jest świetna. A dodatkowo zauważcie, że ona sobie teraz siedzi na prawdziwym amonicie, więc no bardzo fajnie tu ma. Ale ci, co oglądali film, jak ja aranżowałem pojemnik, to doskonale o tym wiedzą. Dobra, kochani, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że zaspokoiłem Waszą ciekawość związaną właśnie z tymi stworami, bo naprawdę no, wyglądają nieziemsko. E, jeśli chodzi o dostępność w handlu, i są dostępne. Od czasu do czasu widzę, że ktoś je sprzedaje na jakichś grupach facebookowych czy też na forach z pająkami, więc jeśli mm, dobrze pogrzebiecie, to raczej takiego Eresusa od kogoś dostaniecie. Także ja na dzisiaj kończę. Standardowo zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę i tym samym dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca filmu. Trzymajcie się i do zobaczenia już w środę. Hej!